Siemanko, witam was w nowej serii Outlasta. Nie grałam, oczywiście oglądałam, stwierdziłam, że no co, no zaczniemy coś strasznego, jakiś horrorek. Zobaczymy, jak nam pójdzie. <laughs> Okej. Zdejmę zegarek, bo będzie mi się niekomfortowo nagrywać. O, dobrze. Także zaczynamy.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend a weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Obawiam się trochę, bo jestem dość strachliwą osobą. <laughs> Więc...
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
O, dobrze, możemy się rozglądać. A, tylko lewo, prawo. Okej.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Akumulator mamy naładowany. Kurczę, 1/4 tylko paliwa? Biednie. Jak już to się tankuje do połowy albo cały. Jak to tak można? <laughs> O. Już creepy to wygląda. Jeszcze nikogo nie ma. W ogóle po co my tutaj przyjechaliśmy? Zbadać jakąś sprawę. Dobrze. Pewnie nie będziemy mogli wrócić. Dobrze, weź sobie. Okej. Działalność w środku badawczym. Mhm. Ojejku. Coś przewróciłam. <laughs> No dobrze. Słynne bateryjki, <laughs> kamerka. Oh. Dobra, okej. Aha, dobrze. To on sam przybliżył? Aha, dobra, nagrywa. Okej, że działa. Dobrze. Mam nadzieję, że będziemy mieli jakiś instruktaż. A jak nie, to za chwilę zobaczymy oczywiście w ustawieniach. Dobra, N. Nie mamy w notatkach. Znalezione dokumenty J. Informator. Dobrze. Idziemy. Mhm. <laughs> Czyli nie ma odwrotu. Co tak wolno chodzi? Aha, nie możemy wejść? No dobrze. O, dobrze, biegnie. Okej. Będziemy musieli spierdzielać. Lewy przycisk. Dobrze. Co? Czekaj. Aha, przytrzymaj, żeby... Aha, dobra. Okej.
Prawy przycisk myszy, dobra. Okej. A. Oho! Dobrze. Aha, zasięg, dobrze. Czyli nie ma tutaj zasięgu. Jakby co, nie mamy po kogo dzwonić. No dobrze. Jejku, te odgłosy są straszne. Tam ktoś... Tam ktoś był! Tam ktoś był! No już wiem, że mogę tak biegać. <laughs> Oczywiście, nie wejdziemy głównym wejściem. <laughs> Tędy? Kłódka. Dobrze. Biegniemy dalej. Też kłódka. No cóż, dużo się naczytałam, dużo oglądałam. A, no pewnie. No dobra. Właśnie, czy możemy zapisywać grę? Zapisz i wyjdź. Dobrze. <clears throat> Okej. Aha, dobra, co to było za wychylenie? A, dobra. Okej. Skakać umiesz. Okej. Aha, tak. Okej. Tam na bank coś będzie. Nie jestem tego przekonana. Boże! Okej, czyli spacja tak delikatnie wskakuje do góry. Dobra. <laughs> No dobra. <laughs> Dobra. Jak tu się włączy światło? O Jezus. Dobra. <laughs> Tu prawie nic nie widać. <laughs> O Boże. Dobra, tylko ten kawałek. Nie, przecież ja tutaj zejdę na zawał z wami z tą grą. Dobra. Kurwa, nie w tą stronę.
<clears throat> Dobra. Pierwszy odcinek to pewnie będzie spokojny, no bo wiecie, to tam początki, wiadomo. A i tak się boję. <laughs> Kamerka, dobra. Mamy tutaj coś do... Jezus Maria! <laughs> Dobra. Ja nie wiem, czy możemy... Dobra, słynne przejścia. Nie mogę... O, mogę patrzeć, dobra. Okej. Musimy szukać bateryjek. O, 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 o. Tryb nocy, dobrze. <laughs> Ja się boję już. Może nie, nie, nie zamykajmy, bo później będzie ciężej uciec. Dobra. Śnienie, dobra. Mhm. <laughs> Jezu, te dźwięki. Ktoś tu chyba chciał odebrać, ale jednak nie. O Jezu. O Jezu. <laughs> To idziemy tutaj. Boże, jakby ktoś tam chodził. Nie no, musimy tam pewnie iść, nie? Kurde. Aha, zamknięte, dobra. To zamknijmy może, co? Aha. No, naciśnij lewo. Kurde, nie tak! Głośno! O, o Jezu. Chodźmy tam, gdzie jest jaśniej. No, pewnie. Właśnie tam byliśmy przed chwilą. Boże, to jest tylko cień, nie? Bo mi się wydaje, że tam coś by było. No nie dysz tak. Człowieku, ja sama się denerwuję, a co dopiero jak będziesz mi tutaj tak sapał. <laughs> <laughs> O, dobra. Włączmy kamerę. <laughs> Dobra. Pierwszy strach jest zaliczony. No, puls 200 mam. Dosłownie. Nie wiem, jak mój mikrofon wytrzyma taki mój krzyk, także zobaczymy przy pierwszym odcinku. Czy będę musiała go oddalić, czy po prostu... Jezu, ile trupów tu wisi. One ten? Dyndają? Dyndają. O. Dobra, nie mogę za dużo kamerki używać. To się nie... A! <laughs> Jezu!
They killed us. They got out. The variants.
Przepraszam, ziomku, ale...
Fight them. You have to hide.
Dzięki! Od razu mi lepiej. O, <laughs> tam szedł. Teraz. Gdzie ja mam się schować? Bo ja nie wiem. Uspokój się trochę. Ziomeczku, bo sama jestem posrana, że tak powiem. A dobra, muszę przytrzymać. Otworzyłam ja czy nie? Aha, nie. Aha. Przyjemnie. Dobra. Aha, ja mam iść do tego typa, który tam wlazł. Boże. Może omińmy to najpierw. Aha, okej, jest prześwit. Będziemy tam spierdzielać. Muszę tam iść? Czy mogę to ominąć? O, jest. O. Ale to na bank będzie nas za chwilę coś goniło.
Little freak.
A! A! <laughs> Ojej! <laughs> No. Nie goniło, a raczej... O, uwierzcie mi, te odcinki
And who are you, then?
będą bardzo krótkie. <laughs>
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Jakiś psychol. Super, pewnie tutaj z nimi będziemy mieć dość dużo do czynienia. Oh. Aha. To ledwo co weszliśmy, to mamy uciekać. Czyli... Aha, dobra, bo mogę... O, wyłączyć ten tryb. Wtedy bateria nie schodzi, czy schodzi wolniej? Chyba w ogóle wtedy nie schodzi. Ojejku. Nie, ogólnie te, no mówię wam, te odcinki będą bardzo krótkie. O, bateryjka. Jak najbardziej. Ej, utknęłam. O. Bo ja nie przeżyję dłuższych odcinków. Jest tu coś? Nie ma. Wystarczyły mi dwa jumpscary w ciągu 10 minut gry. Nic nie ma. Ja nie wiem, czy ja tutaj tak mogę chodzić. Ja się już boję. Ja mam gęsią skórkę, uwierzcie mi. Chyba tutaj nas nic nie zaatakuje, nie? Boże, ile trupów. Mam nadzieję, że żaden się nie podniesie, bo oszaleję. Same rozwalone kompy. Co tu w ogóle pisze? Co jest napisane? O, może tak. A, dobra, hasło. <clears throat> No dobrze. A, to jest to pewnie wychylanie się, dobra. O, mamy notatkę. Bierzemy. Walter, okej.
Ojejku. O! Z ładnymi psycholami będziemy mieć do czynienia. Aha. O Jezu, ktoś tam siedzi, ktoś tam siedzi. <laughs> Dobra, tam chyba musimy iść dalej. Mi się wydaje. Mamy kolejną notatkę. No, ziomek raczej nic nam nie powie. Skażenia środowiska, bakterie. Ojej. <clears throat> Dobrze. Czemu zawsze musi być taka muzyczka? Dobra. Tu byliśmy. O Jezu. <laughs> Tam jest ten typek. Na bank będziemy musieli tam iść. Na 100%. O Jezu, ten korytarz mi się nie widzi. Tu możemy wejść? Wejść? Nie możemy. Nie, tam było przejście. Uff, dobra. <clears throat> Chodźmy. Idziemy. A! Dobra, dobra, dobra. <laughs> O Boże, to będzie kurde kosmos gra. Jezu. O, mamy bateryjkę. O! Co to było? Drzwi się zamknęły. Super. <laughs> Szybko! Może po prostu samoistnie się zamknęły, nie? Okej. Czemu jest dużo części ludzi? <laughs> To trzeba iść do tego typa.
Ogólnie zamykałabym te drzwi za sobą, ale tak już później pomyślałam, że w sumie jak coś się stanie... O. Mhm. Boże, tam ten dźwięk po prostu jest niemożliwy. Uuu. Dobra, nie ma żadnej bateryjki. Okej. Mam nadzieję, że te drzwi, gdzie ten pojeb wlazł, są zamknięte, dobra. Okej. Biegniemy do naszego ziomeczka tam. <laughs> O, jaki skok! Dobra. Co nam zrobisz? Rzucisz się na nas? Po prostu siedzisz? Okej. Może nagramy cię. Oj. Kurwa, jak się wyłącza tą noc? O. <clears throat> Dobra, udokumentować. No, chyba sobie jaja robicie? Ja mam tu wejść? Dobra, siema ziomki. W sumie fajny film. Powiem wam. Co nie? Jest taki dość ambitny. Nie no, the best. Nie rzucicie się na mnie, co? Co? To ja sobie tak tylko przykucnę, dobra? Sobie tak was zostawię tam. Mhm. Tararara. Tararara. A, mamy kartę magnetyczną, dobra. Czyli mogliśmy teoretycznie tu na samym początku przyjść. Mamy zapis! Mamy zapis! Dobrze. Dziękuję wam bardzo za pierwszy obejrzany odcinek z Outlasta. Wystraszyłam się tyle razy, że ta gra będzie po prostu... No nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, czy ją przejdziemy, ale dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie. <laughs>